Możemy sobie zrobić wspólnie taką medytację prowadzoną, oczywiście opartą na oddechu. Ona potrwa raptem 30 sekund. Można ją powtarzać wielokrotnie w różnych miejscach i w różnych sytuacjach i w różnych chwilach dnia. Bierzemy wdech powolutku i powolutku wydech, czując taką intencję, że z każdym wdechem, oddychajcie proszę, oddychajcie teraz, teraz, tak, zaczęliśmy ćwiczenie, że z każdym wdechem wdycham akceptację i wdycham spokój, a z każdym wydechem odpuszczam i wydycham to, co mnie niepotrzebnie w życiu obciąża. Wszystkie myśli trudne, wszystkie zmartwienia. I znowu wdech w takim tempie, jak mi pasuje. Pięknie. Na wdechu jest akceptacja, na wydechu jest odpuszczenie. Na wdechu jest zgoda, na wydechu jest luz. Puszczam to wszystko i odpuszczam. Pięknie. Jeszcze tak 3 razy. I mogę sobie też wyobrazić, że przez całe moje ciało wraz z tym tlenem, który z każdym oddechem dostaje się do mojego ciała, wpuszczam światło i rozjaśniam się od środka, rozświetlam się od środka. A z każdym wydechem wydostaje się ze mnie to, co trudne, ciężkie i ciemne. Pięknie. I jeszcze taki wspólny jeden wdech i wydech. Bardzo ładnie. I wydech. Ślicznie. Tak. <laughs>